Siemanko, witajcie kochani, kanał Retro Gulasz. Dzisiaj na gościnnych występach u Marcina, czyli Silidara. Zebraliśmy się tutaj nieprzypadkowo we czterech. Chcieliśmy sobie zagrać po prostu tak jak parę odcinków wcześniej w Mega Blasta we czterech.
No. Tam musieliśmy się gnieździć na klawiaturze.
Tak, no, gnieździliśmy się na klawiaturze. Zresztą granie we czterech w latach 90. Na jednym kompie miało pewne swoje wady. Marcin, powiedz może, no, jak to się odbywało.
No co, no trzeba się było jakoś w ogóle przede wszystkim zmieścić, nie? No a nikt nie widział na oczy wtedy adaptera na 4 joysticki. No i jeżeli się chciało grać na czterech, no to dwóch musiało niestety grać na przykład na klawiaturze albo coś w tym stylu. Dzisiaj, jako że możemy sobie na PCBwayu czy w jakichś innych takich serwisach zamówić dowolny jakiś interfejs sobie samemu zrobić. Wszędzie są schematy, można też kupić od gości właśnie, którzy to robią, także nie ma żadnego problemu, nie?
Tak, tylko że wiesz, ty też gadasz o graniu na czterech, jeśli chodzi o granie na Amidze i tam taka była możliwość, że tam powiedzmy dwóch grało na joyach, dwóch na klawiaturze.
No tak.
Ja nie przypominam sobie na Commodore.
Nie widziałem, jak za moich czasów, w sensie wtedy, jak miałem oryginalnie Commodorka, no to w życiu nie widziałem gry na więcej niż dwóch playerów, nie?
Czy w ogóle były tak... Znaczy były na czterech, ale to były jakieś tam powiedzmy zamienne typu turowe gry i tak dalej, ale żeby jednocześnie grać, no to już był problem. No i tutaj mamy taki zestaw do grania na Commodore 64 we czterech naraz, na czterech joystickach, zakupiony od RAFa z C64 Lover.
Pozdrawiamy.
Pozdrawiamy. Zaraz pokażemy, jak wygląda taki zestaw do grania. No a potem też spróbujemy w to zagrać i jakoś to podsumować, czy daje radę, takie coś, czy działa.
Czy działa?
No.
No i tak więc zapraszamy. No i zestaw prezentuje się mniej więcej tak. No i mamy tutaj cartridge z grami na 4 joye. Mamy tu listę gier. Jest tu kilkanaście gier, Marcinie. Zobaczymy, jakie to są gry. Cartridge, no cóż,
Kartridż jak kartridż, no.
no standardowa obudowa, taka uniwersalna. No i tutaj jest gwóźdź programu, czyli ten właśnie adapter. No nie? No, to do podłączenia tutaj dwa dodatkowe joysticki przez Userport.
I to jest pierwsza rzecz w życiu, którą podłączyłem przez userport do Commodorka.
Tak, do userportu podobno podłączało się drukarki
No kto miał drukarkę na Commodore 64, nie?
i tego typu sprzęty. No właśnie, no, nie znam nikogo, kto by ten port używał, więc wydziewiczymy go dzisiaj.
Zobaczymy, podłączymy, czy to będzie w ogóle działać, nie? Bo może być zaśniedziały ten port.
Tak. Jest to jakiś układ, no nie ma to obudowy, tutaj się do Ciebie uśmiecham, żeby tu Marcin tutaj robił nam parę rzeczy w wydruku 3D, więc myślę, że się jakoś dogadamy.
Mhm. Jasne. Mhm.
No i do resetowania tego urządzenia mamy tutaj, tutaj mam takie przyciski i trzeba je jednocześnie nadusić, żeby zresetować sobie to urządzenie. Nie wiem dlaczego akurat dwa.
Ale akurat fajnie to działa, bo jak wcześniej podłączaliśmy, to wystarczy sobie sięgnąć do Commodorka, kliknąć sobie te dwa przyciski.
Tak, ale
Czemu dwa? Nie wiem. Może żeby przez przypadek sobie nie zresetować, no ale
wszystko działa. No, adapter wchodzi dosyć ciasno do portu, może dlatego, że ten port właśnie nigdy nie używany, także co do listy gier tutaj, no jest tu kilkanaście, tak mówię, no, można tutaj poszukać sobie więcej takich tytułów wykorzystujących taki adapter Protovision.
nigdy nie był używany, nie?
No, tutaj mamy tego klon. Także co, no, spróbujemy teraz sobie we czterech zagrać i zobaczyć, czy to ustrojstwo w ogóle działa.
Dokładnie.
Także zapraszamy na gameplay. Wszyscy niecierpliwi już naciskają.
A jak?
Szybciej się ładuje wtedy, nie wiesz?
I mamy Bombmanię.
Okej.
Ładna graficzka.
Fire to join. No to naciskać. Pięknie.
Co wszyscy?
Ja chyba czerwony jestem.
No, naciśnij tam Commodore, Knefel.
Proszę bardzo.
I teraz tak, nie rzucamy się bombami od razu, panowie.
A jak się rzuca bombami?
Czy nie, zobaczmy, kto jest kto.
Okej, ja jestem niebieski.
Ja jestem czerwony.
Dobra, ja jestem żółty.
Ja jestem zielony.
Lemon, jestem żółty, kurwa.
<laughs> To let's go.
A, zielony, dobra.
Dobra, drążymy, drążymy.
Trochę sprzęt mi zasłania. <laughs>
No trudno. Jesteś najwyższy, więc...
Życie. <laughs> Muszę żurawia zapuścić jeszcze większego.
O kurwa.
<laughs>
Ja go chciałem tak zrobić, a on mnie zrobił, no.
Który jest czerwony?
Ja.
A ty ciulu, czekaj, bo...
No, mnie Marcin to zrobił.
A da się rzucać bombami?
Chyba.
Nie, chyba się nie da, ale...
To nie jak w Mega Blaście, co?
Idę do wafa.
Gin po Krako.
Ja sam się zabiłem!
No i Marcin wygrał.
Ja też!
<laughs>
Kto wygrał?
<laughs> Dzięki, no ja <laughs> nic nie zrobiłem sensownego.
Kto wygrał? Wychodzi na to, że największym wrogiem dla mnie jestem ja sam.
<laughs> U mnie to samo. Dobra, rewanż.
Revenge.
Ghost Attack.
Dobra, gdzie ja jestem?
Aha, a to zawsze tak samo, w tych samych miejscach.
A znowu w tych sam. Nie jak w Mega Blaście, że nigdy nie wiadomo, gdzie jesteś.
Ale gierka całkiem fajna graficznie, przyznaję się.
No spoko.
Jak na Commodora, no...
O ty. Co to było?
Bo złapałem właśnie...
A są różne dziwne rzeczy łapie, nie?
No bo tutaj różne przeszkadzajki i dodatki. O, teraz mogę dwie bomby stawiać.
Sam się zabiłeś?
Au. Coś w tym stylu.
<laughs>
No jakiś duszek mi wyskoczył i mi wybuchnął.
Ja tam idę. O kurde, co to? Duch wystawił bomby, mnie zabił.
No. No mnie też.
Który jest zielony?
Ja?
A, to my zostaliśmy.
A co są za R-bomby?
No właśnie nie wiem.
Detonujesz się?
200.
O kurwa, sam się zabiję pewnie.
Nie no.
Wow.
Aha, co, ja je jakoś detonuję? Co jest z tymi bombami? Czy one są czasowe?
A... Nie, kopiesz się, kopiesz się.
Jak nimi rzucisz. O.
A.
Ej, nie wiem, od czego zginąłem, ale zginąłem.
Od tego duszka.
Od tego duszka.
Od tego duszka.
Jak dobrze być pasywnym po prostu.
<laughs>
Czekać, aż sami się zabiją.
Dobre, dobre.
A do ilu wygranych się to gra w ogóle?
Zobaczymy.
No dobra. <laughs> Kick it.
Nie no, pogramy chwilkę i spróbujemy coś innego, nie?
Jasne.
Takie chwilkę, boisz się, że przegrasz, kurde.
No bo mu nie...
Cały czas przegrywam, no jasny chuj.
No, bo mu nie idzie, dlatego chcę coś innego.
No ja taki cwaniaczek.
No, typowe, typowe.
Ale panowie, powiedzcie, no bez klawiatury na 4 joye jest komfort, nie?
No, zdecydowanie.
No.
Ty, a te bomby idzie przesuwać jeszcze.
Tak, ale <laughs> o co tu chodzi w ogóle?
Tak, tak, tak.
A!
I to jest fajne z tym przesuwaniem bomb, to mi się podoba.
Może się kopać, no.
Zajebista jest ta gra. Panowie.
No nie!
A!
Jaki fart!
Kajoje. A!
Nie, nie!
Ale pewnie dwóch się już nie da przesunąć, co?
O kurde, teraz duch się sam. O. A, zginę, nie?
Który to jest niebieski pedał?
Ja, shut the fuck up.
No kurwa!
Sam się znowu zabiłem.
A, shit. To było szybkie.
Znowu się pozabijali. Jest moc, już lubię tą grę.
Żeby ci jaszcząb dzieci porwał, kurwa chuju. Dobra, ostatnia runda i próbujemy coś
Under pressure.
Co ostatnia?
innego.
Co ostatnia?
<laughs> Mu nie idzie, kurde.
A nie wiem, czy możesz...
A, jakiś... Select now for speed up.
No.
O kurwisy.
A to się da kopać jednak faktycznie nie.
Ja się przez chwilę zgubiłem, myślałem, że jestem na dole. O. Ja wszedłem w to.
<laughs> O shit!
<laughs> Żeby je przesuwać, to musi złapać te strzałki, mi się wydaje.
No.
Ej,
Nie, strzałki to masz ten, to masz...
Lemon, zabudowało cię?
zabudowało mnie, widziałeś to?
Widziałem, no.
Strzałki to masz ten wielkość płomienia, nie?
Dobra, dobra, no to myślę, że z tą grą na razie wystarczy.
Pewnie lamusie, bo nie umiesz grać, kuźwa.
No dobra, no ale gierka...
Ostatnia.
Dobra, ostatnia.
Ostatnia.
No bo za każdym razem inaczej mapa wygląda, nie?
<laughs> O, patrz, jakieś rury teraz. O, no i co? I gdzie?
Ale gierka wyjebana w kosmos, powiem.
Fajna, no jak na Commodore, wow.
Ty!
Podoba mi się.
Ja weszłem do rury.
No.
No, do rury wchodzi. A żeby kopać,
Świetne to jest.
No.
to chyba jak ci wyskoczy piłka i ją złapiesz.
O, kajuję. Tutaj, dobra. A, shit, nie ogarniam rur najwyraźniej.
Ej, szczerze, ja myślę, że ja jestem dalej w rurze.
Ty, ja byłem w rurze. <laughs>
Jesteś wróżem.
Nie wiem, ja w ogóle wlazłem do rury i...
O, widzisz, piłka jest teraz i teraz będę mógł kopać.
Ty, zginąłem w rurze.
A, piłką można kopać.
Zginąłem w rurze.
O.
A gdzie ja jestem? Aha, tu jestem.
Aha, Lemon jeszcze jest, a już się cieszę, że wygrałem.
<laughs>
<laughs> Nie ma lekko.
Nie, bo wlazłem do rury i zasnąłem.
No to z ładną utrudnienie z tą rurą, bo się zgubiłem, sam się zabiłem przez tą rurę.
O, come on, nic nie wpadło. O, dobra, są dwie bomby.
Ciekawe, czy w rurze możesz postawić bombę.
No chyba nie.
Nie mogę.
Fight. Idź mu tam postaw bombę. Nie będzie tak stał.
O kurde.
Zabombuj go.
Ja wszedłem sam pod swoją, kurde.
<laughs> No dobra, jakie są
To teraz ja wygrałem tym razem.
A.
standingi? Kto jest zielony?
Ja jestem.
Czy dobra, załóżmy, że wygrałeś, no. No to co?
No i my po jednym.
Next, nie?
Run stop to quit, no.
No, to lecimy z następną grą. Reset.
Dobra. Let's go.
No i mamy Super Offroad. Gra na trzech, więc ja sobie tutaj pooglądam.
Będziesz kibicował. No to dawaj, Fire.
Próbuj.
I ja pierwszy naciskam.
No tak. Cyk.
Czyli jesteś żółty.
Drugi. Naciskaj. Aha, i ja jestem czerwony. Dobra, okej.
Ja jestem niebieski.
Czyli każdy wie, kim jest.
Okej, dobra.
Jadą chłopy. To jest czerwony.
Ja jestem czerwony. <laughs> Teraz już wiem, że jestem czerwony.
Kurde, ja kurwa. <laughs>
Czemu tym żółtym tak blokuje, kurde?
Ja?
Ty kury.
No nie wiem, bo ty mnie blokujesz.
One nitro. Ale to jest dziwne, nie? Skoro jest, wiesz, jest czwarte autko, które jest kontrolowane
Na 4...
A można tutaj gazu dodawać w tej grze?
przez kompa.
Czy coś takiego?
Na fajterze.
Wiesz co, chyba jest...
Przyciskiem nitro włączasz.
Tak. O właśnie, full nitro.
A to ten szary jest komputerowy, nie?
Tak.
O.
Taki.
O nie,
Ej, co mnie tu bodziesz?
że mnie komputer kur...
Żółty gnój.
Żółty daje czadu, patrzcie, uczcie się. Jak się jeździ, kurwa.
O, o.
Jedź po bingelkuju.
Jesus, to jest śmieszne.
Bierz dolary.
A, no deptuję auto, no.
<laughs> Lewon z nami się nie ściga, bo nie ma prawa jazdy.
Tak!
<laughs> O kurde.
Nie, właśnie tak wam powiem, że jako jedyny z tej czwórki nie posiadam uprawnień do prowadzenia pojazdów mechanicznych, no nie, bo jestem niepoczytalny. Co zrobić, nie? No dlatego nie gram w to, nie?
Waflu mi uciekł.
A, się tak nie bawię, jeszcze mnie staranowali, a teraz muszę kuźwa tutaj.
I komputer wygrał, tak?
Nie, ja wygrałem.
<laughs>
Nie, komputer.
Komputer wygrał!
Komputer, tak?
Brawo wy, kuźwa.
Grajcie jeszcze raz.
No jasne, nie?
Ty, ale żółty miał najwięcej hajsu.
Dobra, no naciskaj, żeby ty nie sam...
Tak, no bo ja jestem...
O, tu się coś dokupuje!
Aha, za kasę, patrz! Kurde.
No już, czekaj, a ja mam jakąś kasę w ogóle? Co to w ogóle jest?
Nie wiem, co to w moim życiu zmieni, ale kupuję najdroższe, a co?
Dobra. Ja sobie kupię coś.
<laughs> Dobra, ja jestem gotowy.
Ja ready.
Czekaj, ja sobie kupię jakieś bączka, nie wiem, co to jest, okej.
Na start musi być.
Bączka se kupię, kurwa. No se puść lepiej.
O, inne te.
I na planszę.
Let's go. Tu, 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 tu.
Znowu zaspałem start.
No.
Kto jest niebieskim? Pewnie wafel.
Ja.
<laughs>
Maruder. Ale kurwa normalnym autem na drodze to...
Orzesz.
Jak debil.
Bo tam jest kierownica, a tu jest kurwa jakaś gała.
A wafle średnio z zrobienia, znaczy kręcenia gałą.
Ale gierka w sumie fajna tak, nie? To taki...
No takie no biedniejsze Skid Mars, no ale jak na Commodorka to super, nie?
O kurde.
<laughs> Popatrz, kur...
Daj kontra
Waflu, nie ruszaj mojego auta!
Jak się tam jedzą? Jak się tam jedzą? Ale to i tak komputer znowu was ożre.
No bo to jest, wiesz, no.
Bo to jest komputer.
Era AI wkracza, także no.
<laughs>
Trzeba się, wiesz, przygotowywać do tego, nie?
Już jedź.
No, dokładnie. Już go prawie dorwałem!
Bamboszu.
Dawaj, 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 dawaj!
Turbo!
A, nie ma.
Hajsy mam!
A, 40 tysięcy pieniędzów.
Kurde, to...
A.
A ile teraz nitro nałapał, patrz, chłop.
No kurwa.
No ja nie mam w ogóle nitro.
No ja też nie.
Marcin czerwony?
A co, będziesz coś kirać?
Kto czerwony, Marcin?
Ja jestem czerwony
Ty
Marcin, Marcin.
oczywiście.
mój w ogóle zdycha potem.
No tam komputera nie liczymy, to Marcin pierwszy, nie?
Haha!
Marcin pierwszy, żółty drugi.
Haha!
Kto był żółty?
Młody i znowu...
Ja jestem żółty.
Młody, młody. Dobra, no to z tą grą tak
Widzicie.
No.
Tak się gra.
wygląda, tak się bawi.
No, no ciekawe, no.
No spoko.
Spróbujmy w coś innego.
Dobra, let's go.
Ostatni tytuł, jaki dzisiaj pokażę wam z tego kartridża, to będzie Zataka. 2017 rok. Taki klon Trona.
Czy coś w tym stylu, nie? Klona, drona Snake'a, coś w tym stylu.
Snake, no, ale zajebiście się w to gra. No to graficznie to jest totalne dno, ale zabawa zajebista.
Ale zaraz zobaczymy, nie? <laughs> Start game.
Dobra, pierwszy kto jest który? Aha, to można na początku.
Ja jestem zielony.
Dobra, ja jestem czerwony.
Jestem niebieski.
Jestem żółty.
<laughs> Znowu żółty.
Znowu lemon. A kurwa, już zginąłem.
Trzeba tak delikatnie, aksamitnie.
Teraz się tutaj zarysuję. A, no to nie ma.
Aj!
Wygrałem! <laughs>
Reguły gry są chyba jasne, no nie trzeba tego przedstawiać, nie?
Dobra.
Tak.
Jedziemy, panie.
<laughs> Ale to fajne jest, kurde. Nie trzeba, wiesz, jakiejś specjalnej wielkiej grafy.
No.
A! Tak, gadaj, gadaj i jeb w ścianek. <laughs>
Ło, jak między tymi przez...
Ej, no ja nie mogę uciec.
Aj!
Znowu ja! <laughs>
Okay, let's go.
Dobrze, że to czasem tą przerwę robi, że można w nią wskoczyć.
O kurde, teraz bym się sam zabił. O kurde, widziałeś tak tam na milimetry?
No widziałem, no prawie się z tobą...
A te przerwy to się same robią? A, zginąłem.
Tak.
Tak, tak. Aj!
Chociaż możesz też, chyba, nie wiem, czy przez... Na fajerze nie podskoczysz?
A, shit!
Haha!
Ale fajny tytuł, nie?
<laughs> Fajne!
Panowie, no.
No, no.
Bajeranckie.
Widzicie, ile mam punktów już?
Fajna muza nawet też. Nie wiem, czy coś słychać sensownie.
Muzyka świetna.
Ja się sam zabiłem teraz jak gnój.
Brawo ty.
Ale na fajerze nie wiem, czy nie możesz podskoczyć przypadkiem.
Ale ucho narysowałem. No właśnie, jak Fire nie naciskasz, to nie masz dłuższej linii tej wtedy przerwy?
Kurwa, no.
A.
A teraz ja się zabiłem, tylko chciałem przeskoczyć.
Zaraz zobaczymy, czy coś na fajerze działa.
Tak mi się wydaje.
Koniec?
Wygrałem! Koniec tego.
To jeszcze jedna rozgrywka na koniec.
No pewnie, przecież fajne to jest.
No, no już.
Jedziemy z koksem.
No, to szybko trwa, to jeszcze was pomęczymy chwilkę.
A, bo to jest do 10 można sobie wybrać do ilu punktów, nie?
Mhm.
Tylko nie wiem, <laughs> nie wiem z kolei za co się punkty dostaje, nie?
Aha, no tak.
Chyba za które
Na które miejsce, to masz
Pewnie
miejsce masz, no.
więcej punktów.
tak. Pewnie mnie tu kuźwa atakujcie wszyscy, ilu was tu jest. <laughs>
A, zginąłem. A, dobra, już wiem, jak się punkty nalicza.
Żółci 300!
Kurde, sam się teraz zabiłem.
<laughs> Ja już wiem, za pierwsze miejsce 3 punkty po prostu, nie?
Każdemu się punkty naliczają, jak ktoś zginie, nie?
No.
Po jednym punkcie dostajesz, nie? No i...
Aha, brawo ja. A Fire coś robi?
Kurde, zabiłem się sam.
Nie wiem, czy nie skacze. Kurde!
A skacze się!
Nie wiem, czy przez chwilę się nie skacze.
Żółci 500!
Ty, to czekaj, sprawdzimy.
Czekaj, trzeba to sprawdzić, bo...
Tak.
<laughs> Zabiję się zaraz. Nie.
Nie, wydawało mi się,
Nie.
Nie.
wydawało mi się. No nie! Ale teraz lubię.
<laughs>
To jest aż niemożliwe.
Wafel tak specjalnie podpuszczał z tym skakaniem.
A, shit. Skakaniem.
Kurde, ja się sam zabiłem.
<laughs>
Ej, no rozjebałem was jak gnój po polu.
Dobra, cicho być.
<laughs> Ty teraz trzeba go wyeliminować od razu.
Ja mam 9 punktów! Wieśniaki.
Żółtego.
Zabijcie Lemona.
Ej, ale kurde, aby ta gierka była wtedy jak, wiesz...
Nie! Lemon wygrał.
Świetna to jest ta gra.
No, fajna.
O kur! Dobra, ale i tak mam 10 punktów.
No.
Aj!
Teraz ja jestem ostatni.
A za to <laughs>
Pierwsze miejsce Lemon. Yellow, yellow.
A my ex aequo.
ex aequo, haha.
Dobra, no to kończymy rozgrywkę na tym kartridżu, na tym zestawie. Przejdziemy zaraz do podsumowania.
Jasne.
Jesteśmy po rozgrywkach. Jak panowie wrażenia?
No, świetna rzecz, kuźwa, że w końcu można, każdy ma swój kurde joystick, nie trzeba się gdzieś tam gnieździć, kombinować i przeważnie jeszcze w większości tych gier te ustawienia klawiszy były jakieś totalnie z kosmosu, nie tak jak teraz, że mamy WSAD czy tam strzałki, tylko jakieś głupoty się ustawiało. Teraz każdy ma joystick, no i sobie pykamy, nie?
No a też, żeby nam było wygodniej, użyliśmy tutaj projektora marki Sanyo, który tu współpracuje z Commodorem. To też Wafel kupił kiedyś od Mareczka Retromana w całkiem przyzwoitej cenie. Jak się sprawdził projektor?
No działa, jak widać działa. Projektor działa, przejściówka, ten adapter działa. Można śmigać.
Wszystko elegancko.
Można śmigać. No jeśli chodzi o ten kartridż, no tam jest kilkanaście gier, no niektóre tytuły są kurwa okrutne.
No siermiężne takie troszkę, ale wybraliśmy, myślę, że wybraliśmy jakieś takie najsensowniejsze, nie?
Pokazaliśmy trzy tutaj takie jedne z lepszych. Znaczy lista gier takich na czterech, które obsługują ten adapter, jest nieco większa niż to, co znajduje się na tym kartridżu. Jest to do znalezienia w internecie, można sobie to pobrać i ten, ale sam pomysł moim zdaniem świetny. Sprawdza się to. No, nasze serca ujęła chyba ostatnia gra, nie?
Tak, na pewno.
Zataka? Tak się to nazywało.
Jakoś tak, nie? Jeździsz z kreskami, kuźwa, tyle fan, nie?
A najwięcej fanu, nie?
No dokładnie.
To było najprostsze i ta bombania też całkiem fajnie zrobiona, z różnymi takimi ciekawymi efektami.
Spoko, nie? Jak na Commodore, no to <laughs> bomba, nomen omen.
No, ten off-road, no to akurat na trzech było.
No zdziwiłem się, bo...
To jest dziwne, no, że masz tego, nie? Że jest komputerowy gracz.
Że masz czterech graczy, ale bez trzech żywych.
No.
Dziwne, nie?
<laughs> Znaczy trzech żywych tylko.
Ale też na kartridżu znajdują się takie gry jak na przykład International Karate, gdzie tam jest tych trzech gości, też to jest gra na trzech, tudzież też jest Bruce Lee, nie? To jeden może grać tym zielonym grubasem, drugi może grać Bruce'em Lee, a trzeci tym ninją. Też jest to ciekawe.
No jak będziecie chcieli zobaczyć, to piszcie w komentarzach, najwyżej nagramy też, zobaczymy, jak się to gra, nie?
No my takie inicjatywy ogólnie
Bo co by nie.
No.
polecamy, bo to jest fajne.
W większym gronie można zagrać, czterech to kurczę, na wypasie więcej emocji, więcej zabawy.
No znowu była okazja się panowie spotkać,
Dokładnie, nie? Jo.
Tak.
pograć.
No, dokładnie.
Było fajnie, było zabawnie. Za takie propsujemy.
Tak.
Gramy sobie w rysowanie kresek i jest
<laughs> Jest fajnie.
Kto lepiej rysuje, kurwa.
zajebisty, zajebisty, zajebisty. Także grafika to nie wszystko, grywalność się liczy, no i towarzystwo przede wszystkim.
Także grafika to nie wszystko.
No i taki właśnie, taka kanapowa zabawa, no nie gramy przez neta, gramy sobie na Commodorku.
Dokładnie.
Świetna zabawa. No to tyle od nas na dzisiaj. Na razie.
Do zobaczenia.
Trzymajcie się.
Trzymajcie się.
Hej.